Witajcie, maniacy wrestlingu! Zwolnienie Dolpha Zigglera z WWE było ogromnym zaskoczeniem w zeszłym roku, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że był uważany za jedno z najbardziej popularnych nazwisk w szatni. Niemniej jednak WWE przez ostatnie lata praktycznie nie wykorzystywało go na antenie. W wywiadzie dla Busted Open Radio były mistrz świata ujawnił, że był przygotowany na swoje zwolnienie z WWE. Byłem przygotowany przez ostatnie 6, 8, 10 miesięcy, myśląc, że w pewnym momencie muszę tu coś zmienić. Kiedy przygotowujesz się do odejścia i widzisz, że nie masz szansy na udział w walce na galach pay-per-view i na zrobienie najlepszej walki. Nie masz szansy na udział w walce sześcioosobowej, żeby skraść show. Masz walkę trwającą 3 minuty, nie dostajesz wejścia, a wszyscy wiedzą, kto wygra. Czy mogę znaleźć sposób, żeby to działało? Gdy to zaczęło się dziać, nawet parę lat temu, gdy byłem w tag teamie z Bobbym Roode'em, myślałem, że w pewnym momencie muszę być gotowy do odejścia. Przygotowywałem się do tego długo, aby być gotowy, gdy nadejdzie ten moment. To nie było tak. Co teraz zrobić? Jestem wolny. Planowałem to przez połowę całego ostatniego kontraktu. Wiedziałem, że w pewnym momencie jestem zbyt dobrze opłacany, żeby siedzieć w domu, więc muszę stąd wyjść. Wysyłałem maile do szefa przez ostatnie kilka miesięcy, mówiąc, że muszę przejść gdzieś indziej. Ostatecznie, bez dokładnej wymiany zdań, tak to się ułożyło. Aktualnie wygląda na to, że Ziggler będzie występował przez jakiś czas dla New Japan Pro Wrestling, gdzie przygotowywana jest jego walka z Davidem Finlayem, która ma odbyć się na New Beginning. Co ciekawe, Dolph dalej jest wolnym agentem, więc pojawiły się także plotki o zainteresowaniu ze strony AEW. Jak myślicie, jakie nowe wyzwania czekają Dolpha Zigglera po opuszczeniu WWE? Czy jego decyzja o odejściu była słuszna? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata pro wrestlingu.